Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie konferencji, na konferencji prasowej. Trener drużyny Górnika Zabrze, pan Arkadiusz Przybyła, witam serdecznie. Trener gospodarzy, pan Enkeleid Dobi, witam. Bardzo proszę o komentarz do dzisiejszego spotkania trenera Górnika Zabrze.
Na początku chciałem pogratulować drużynie, tak. Bardzo mocno pracowaliśmy na ten wynik, byliśmy skuteczni w działaniach w defensywie, w ofensywie i uważam, że zasłużenie wygraliśmy ten mecz. Na pewno pierwsza połowa Górnik Polkowice miał pomysł na grę, tak, zwłaszcza po stałych fragmentach mieli zagrożenie pod naszą bramką, tak, dwa razy nam dopisało szczęście, wybroniliśmy, a druga połowa po bramce na jeden zero już żeśmy grali swoją piłkę i tak jak mówię, uważam, że zasłużenie wygraliśmy dzisiejszy mecz.
Dziękuję bardzo. Proszę o komentarz do dzisiejszego meczu trenera gospodarzy, pan Enkeleid Dobi.
Trzeba gratulować Górnik Zabrze, przede wszystkim chłopaki, które młodzi pokazywali naprawdę ciekawe dojrza- <clears throat> dojrzałość. Przede wszystkim, że no, kiedy, kiedy nie strzelasz pierwsze połowy po sytuacji, czy stały fragment, czy przez grę prawie z pustą bramki, to wiemy, jak jest to potem kara. To ta koncentracja, ta organizacja gry musi być naprawdę perfekcyjna, jeżeli chcesz naprawdę cokolwiek wyciągać od tego meczu punkt. Tu trener powiedział dokładnie dobrze, po, po stratę bramki to totalnie, totalnie straciliśmy, powiem, głowę, biegaliśmy jak muła bez głowy, bez, bez tego pomysłu, co by było pierwsze połowy. Ta organizacja gry, dyscyplina, to już mamy wystarczony dojrzałe zawodnicy, żeby tak zachowywać. I pomimo tego, że strzelam jeszcze jeden i mamy coś, jakiś iskrę, ogień, on to znowu dostajemy cztery jeden. To, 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 on to jest tylko ręce odpadają i myślę, że, że ten mecz pokazuje, gdzie są nasze problemy i myślę, że, że, że problemy bardzo są w głowie, bardzo są przede wszystkim, że i fizyczne, myślę, i, i moralne. To nie, nie potrafimy se, se, se podnieść. Okej, trudno, życie tak jest, piłka tak, nie jeden raz zdarzy takie coś, że możesz, nie strzelasz okazję, ale nie możesz stracić wiarę przede wszystkim u siebie, do drużyny, do, do celi tego. I to mi jest przykro. I tego trochę, trochę jestem rozczarowany, związany, że, że jakby widzieliśmy dwa Różne połowy, dwa różne drużyny Górnik Polkowice. Nie mamy dużo czasu, wszystko nas ucieka, my potrzebujemy punkty, potrzebujemy wyjść do takiej gry, które pierwsze połowy, które możemy być zadowoleni, ale niestety skończymy cztery jeden i tylko to gratulować Górniku, które naprawdę młodi chłopaki pokazała dużo dojrzałość i tyle. Ale przede wszystkim w drugiej połowie, ja, ja jakby wszedł inna totalna drużyna, może stracić bramkę, ale trzeba odreagować, nie, nie, nie zgubić głowy. Po prostu uważam, że powinniśmy bardzo, bardzo być konsekwentni od tego. Trudno, nie jeden raz, ale myślę, że tej drużyny naprawdę brakuje trochę wiary i myślę, na tym każdy zawodnik, czy ja trener, wezmę sobie odpowiedzialność, na tym musimy jak najszybciej wrócić na prawdziwy tor. Na, na razie, na razie no, dziś jesteśmy pogubieni. Nasz lokomotywa dziś poszła, ucieka na, na nieprawidłowym tora i myślę na błędny kierunek.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu. Do widzenia.
Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.